The following is a fan-based parody. Dragon Ball, DragonBall Z, and DragonBall G T are all owned by Funimation, Toei Animation, Fuji T V, and Akira Toriyama. Please support the official release.
Odcinek dziesiąty, część druga. Co ja ci mówiłem, Kakarot?
What did I tell you, Kakarot?
W tej formie jestem dziesięć razy silniejszy, podczas gdy ty jesteś pobity i zmęczony.
I'm ten times stronger in this form, while you are beaten and weary.
A niech mnie, to jest gorsze od moich czasów licealnych.
Man, this is worse than that time I was in high school, and all the guys called me Geeko, and I was Piccolo's slave.
Każdy nazywał mnie Gecko. Byłem niewolnikiem Piccolo. Nie mogłem sprawić, aby Chichi mnie polubiła i...
I couldn't get Chi-Chi to like me, and... Oh, wow, I hit that rock harder than I thought.
Naprawdę mocno walnąłem w ten kamień. Czas z tym skończyć, Kakarot.
Now, Kakarot, to finish this!
Oh, man, what would Yamcha do?
Ojej, co Yamcha by zrobił?
Um, um, what would Tien do?
Co by Tenshin zrobił? Zaraz, już wiem.
Wait, I know!
Przygotuj się na śmierć, Kakarotto.
Solar flare!
Słoneczny kieł. Cholera, moje oczy.
Ah, my eyes!
O Boże, to tak jakby trafić na Freezę pod prysznicem.
Oh god, it's like walking in on Frieza in the shower!
Zaraz, przecież Freeza jest zawsze nagi.
Wait a minute, Frieza's always
Dobra, to powinno mi dać trochę czasu.
All right, that should buy me some time. Now, let's see.
Zobaczymy.
Planet, give me your energy.
Planeto, podaruj mi swoją energię. Odstąp tyle, ile możesz.
Everything you can spare. Oceans, forests, people of the planet, and all the animals that live alongside them.
Oceany, lasy, mieszkańcy planety i wszystkie jej zwierzęta.
There, I think I have enough energy.
No, myślę, że tyle wystarczy.
But maybe a little more won't hurt.
Ale jeszcze trochę nie zaszkodzi.
Daddy? Daddy?
Tatusiu? Dobra, tyle na pewno starczy.
All right, that should do it. All finished.
Skończyłem.
Uh, finally I can see again!
Wreszcie mogę znowu widzieć.
Kakarot, I am going to kill you!
Kakarotto, zabiję cię.
Now, take this!
Posmakuj tego.
Energy from the entire world!
Energii z całego świata. Oj, jeśli to nie ubije wszy...
Huh, that don't beat all.
Hey, Kakarot!
Ej, Kakarotto, jak się nazywa sparaliżowany Christopher Walken?
What's the opposite of Christopher Walken?
Huh?
Christopher Reeves!
Christopher Reeve.
Ow! That was in terrible taste!
To było w bardzo złym guście. Chuj mnie to.
Don't care! Evil! Now time to crush you like an onion!
Teraz czas cię zgnieść, niczym Arliana.
Uh, what?
Jak co? Dokładnie.
Exactly! Now die!
A teraz zdychaj. Znowu to jebane oko. Jasna cholera.
Ha! Now to make my cunning escape!
Czas na moją sprytną ucieczkę.
Ha! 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 Ah, that would be awesome!
Ach, to byłoby zajebiste.
I've had enough of this.
Mam tego dosyć. Wycisnę z ciebie życie.
I'm going to crush the life out of you, you insolent little...
Ty mały, zuchwały... Krillin, jesteś pewien, że mój tata da sobie radę sam?
Krillin, are you sure my dad's gonna be okay all on his own?
Daj spokój, Gohan.
Oh, come on, Gohan. You saw how much stronger your dad's become.
Widziałeś, jak silny jest twój tata.
I'm sure he can take care of...
Jestem pewien, że poradzi sobie.
Na Jezusa Chrystusa, łowcę wampirów.
Ah, Jesus Christ, Vampire Hunter!
Dobra, Kakarotto, posłuchajmy tych miażdżonych kości. Co do... O mój Boże, to przezabawne. Łapy precz od niego, ty cholerna zapchlona małpo.
Get your filthy hands off him, you damn dirty ape!
O, bardzo kreatywnie. A co dokładnie mi zrobisz, jeśli tego nie zrobię? Sprawię, że tego pożałujesz.
I'll make you regret it!
Prawo zachowania masy mówi, że masa obiektu drastycznie zwiększa siłę uderzenia, jeśli obiekt zderzy się z ziemią.
Law of mass dictates that the mass of an object dramatically increases the force of impact when said object collides with the ground. And with your size, you'll make an extensively large impact upon your inevitable defeat!
A z twoim rozmiarem czeka cię duży upadek i nieunikniona porażka.
What?
Co?
The bigger they are, the harder they fall!
Im są więksi, tym mocniej upadają.
What?
Co?
Ah, stop that!
Przestań! Słuchaj, dzieciaku, jesteś naprawdę odważny i w ogóle, ale twój tata jest pobity i połamany, a żadne z was nie ma umiejętności czy energii, żeby się ze mną zmierzyć. Jesteście skończeni. Każdy jeden największy wojownik tej planety. Wszyscy nic nie warci w obecności sajańskiej elity. Żaden z was mnie nie powstrzyma. Żaden. Chodu, chodu! Boże. Jasna cholera. Wrócił do normalnej postaci. Gohan, uda nam się. Możemy go pokonać, mamy szans.
You know, I thought I'd be angrier, what with the utter humiliation and loss of my tail.
Wiecie, myślałem, że będę bardziej wściekły, patrząc na moje upokorzenie i pozbawienie ogona.
Or maybe I'm just so unbelievably enraged that I've come full circle.
A być może jestem w tak ślepej furii, że zatoczyłem koło.
Oh well, either way, it's time to put an end to this.
Cóż, w każdym razie czas z tym skończyć.
G- Gohan, is that you?
G- Gohan, czy to ty?
Hey, Daddy.
Cześć, tatusiu.
I'm really sorry.
Bardzo mi przykro. Nie szkodzi, Gohan.
It's okay, Gohan. You tried your best.
Dałeś z siebie wszystko. Przynajmniej doleciałeś do domu, do matki i powiedziałeś jej...
At least you got home to your mother and told her to...
Yy, właściwie to tam nie doleciałem, bo wróciłem się ratować ciebie.
Actually, I never went home. I came back to save you.
Oh.
Och, ty...
D- Daddy?
Tatusiu, każdy popełnia błędy, Gohan.
Everyone makes mistakes, Gohan. But we have to be strong now, okay?
Ale musimy pozostać silni, okej?
Daddy.
Tatusiu...
Son.
Synu!
Co teraz, Kakarotto? Uszkodziłeś mnie. Uciąłeś mi ogon, uraziłeś za wszystkie czasy, ale wciąż nie zabrałeś mojej dumy. Ała, moja duma! Ja ci dam krzywdzić tatusia.
I'll teach you to hurt my daddy!
I co zrobisz, co? Ledwo zostało ci jakiejkolwiek energii. A, moje oko! Czemu zawsze to cholerne oko?
K- Krillin, come here.
Krillin, chodź tu.
I've something to give you.
Muszę ci coś dać.
Your last will and testament?
Ostatnią wolę i testament?
No, it's energy from the entire world.
Nie. Energię z całego świata.
It's our last hope.
Naszą ostatnią nadzieję. I chcesz ją oddać mnie?
And you're giving it to me!
Nie mam wielkiego wyboru.
I'm kind of out of options.
Jasny gwint!
Holy crap! So this is what being important feels like!
Więc tak się czuję bycie kimś ważnym? Dobra, Kakarotto, pożegnaj się ze swoim synem.
Wow!
Wow, co za moc!
Power! From every living being on the planet!
Z każdej żyjącej istoty na planecie.
I can feel it all surging inside of me!
Czuję, jak wszyscy we mnie buzują. Każdy mężczyzna, kobieta i dziecko.
Every man, woman, and child! This is planet Earth's very essence!
To, to jest esencja samej planety Ziemi. Łap, skurwysynu!
Booyah, motherfucker!
Co to u diabła? Miłego pobytu w piekle.
Enjoy your stay in hell!
Eee, do cholery! Gohan, słuchaj.
Gohan, listen. You have to bounce it back at Vegeta.
Musisz odbić to prosto w Vegetę.
Are you sure?
Jesteś pewien? Nie sądzę, aby energia działała w ten sposób.
I don't think energy works like that.
Don't worry, Gohan.
Nie martw się, Gohan. Uda ci się, jesteś dobry.
You can do it. You're a good guy.
Och, okej.
Oh, okay. If you believe in me, then I'll...
Jeśli wierzysz we mnie, to albo cię zabiję.
Or it'll kill you.
What?
Co? Nic wam już nie zostało. Spudłowałeś waszą ostatnią nadzieję. Jesteście wszyscy pokonani i nie ma już ani jednej cholernej rzeczy, którą... Kurwa, moja pyta!
Yahoo! Goku, we did it!
Goku, udało się nam.
We won!
Wygraliśmy.
We beat him with the spirit bomb!
Pokonaliśmy go bombą dusz.
Way to go, you guys.
Brawo.
All right, Goku, let's get you and Gohan home.
Dobra, Goku. Czas zabrać ciebie i Gohana do domu.
It's been tough, but now we'll never have to see that rotten Saiyan ever again!
Było ciężko, ale teraz już nigdy nie zobaczymy tego zapchlonego Saiyana. Żywego Saiyana.
Alive again! Never have to see him alive again, that's what I meant.
Nigdy go już nie zobaczymy żywego. O to mi chodziło.
<sighs> But at least it's finally over.
Ale to nareszcie koniec. Zamierzasz zjeść tego Saiyana? Co?
What?
Zaklepuję. Ta.
Right.
W każdym bądź razie wygląda na to, że bomba dusz się sprawdziła.
Anyway, it seems the spirit bomb's done the trick! And with that, we can all go home and live in peace and...
Dzięki temu możemy wszyscy wrócić do domu. O co chodzi, chłopaki?
What's going on, guys? We won, right?
Wygraliśmy. Prawda? Lektor Seiyū.